Uśmiechnij się, uśmiechnij się.
Ten chłopiec mógł żyć.
Tutaj wszyscy się chowali.
Zmarł kilka dni po tym, jak został umieszczony w rodzinie zastępczej. O tragedii poinformowała telewizja Polsat.
Rodzicami zmarłego Oskara byli dwudziestodwuletni.
Tęskni pani za nimi?
piętnastego maja do jednego z warszawskich mieszkań zapukała policja. Dwudziestodwuletnia pani Magdalena, matka dzieci, zgodnie z decyzją sądu została zabrana do więzienia, jak podaje Polsat, za niezapłacone mandaty. Ojciec dzieci, dwudziestosześcioletni pan Jakub, był wtedy w pracy, setki kilometrów od domu.
Dlaczego pan nie dojechał?
Bo za, za daleko byłem. Nie miałem szans, żeby w dwie godziny dojechać. A miałem na to dwie godziny.
Kto tak powiedział?
Policja.
Chęć zaopiekowania się dziećmi wyraziła prababcia, siedemdziesięciojednoletnia pani Halina.
Kompletnie żadnych dokumentów, tylko książeczki proszę oddać, akt urodzenia. Ja mówię, to nie mogę ja się zostać z dziećmi. Nie, bo pani za stara jest i pani sobie nie poradzi. I nie dali żadnego kuratora, nie dali żadnej opieki z tej, z asystenta tego. Powinni przyjść i sprawdzić mnie, czy ja sobie radzę, czy nie. Jak nie radzę, no to wtedy jest podstawa, zabieramy.
Trzyletnia Lena i czteromiesięczny Oskar zostali rozdzieleni i trafili do rodzin zastępczych. Cztery dni później chłopiec zmarł. Rodzina mówi o zachłyśnięciu. Sprawą zajęła się prokuratura.
Sekcja zwłok nie wykazała jakichkolwiek obrażeń, które wskazywałyby na to, że do śmierci dziecka przyczyniły się jakieś urazy mechaniczne. Nie stwierdzono też w drogach oddechowych obecności treści pokarmowej, a te wstępne wyniki sekcji wskazują na to, że przyczyną zgonu była niewydolność krążeniowo-oddechowa.
Babci chłopca odmówiono wglądu do akt, a pytań, które pozostają bez odpowiedzi, nie brakuje. Czy służby działały w granicach prawa i w pełni zadbały o dobro dzieci? Dlaczego najbliższym nie pozwolono zająć się ich pociechami? I wreszcie, dlaczego na pogrzebie czteromiesięcznego Oskara upokorzono jego matkę? Bo kobietę przyprowadzono w takim oto stroju i skuto w kajdanki zespolone. Potraktowano ją jak najgroźniejszego przestępcę.
W tej sprawie muszą być konsekwencje, także konsekwencje karne. To jest złamanie Europejskiej Konwencji Praw Człowieka. To jest nieludzkie i poniżające traktowanie i to jest po prostu przestępstwo.
Policja zapewnia jednak, że ich działania były przeprowadzone w granicach obowiązującego prawa.
Policjanci pojawili się na interwencji, ponieważ wykonywali polecenie sądu, które mówiło o tym, że tę kobietę należy e, zatrzymać i doprowadzić do odbycia kary pozbawienia wolności czterech miesięcy. I tutaj uwaga, bardzo ważna informacja, czterech miesięcy pozbawienia wolności za oszustwa, nie za mandaty, tak jak to się pojawiało w przestrzeni medialnej.
Jak twierdzi rzecznik stołecznej policji, dziećmi mógł zająć się tylko ich ojciec.
Ojciec po te dzieci się nie zgłosił, nie przyjechał, dlatego że był osobą poszukiwaną, ukrywał się przed organami ścigania i doskonale pewnie wiedział o tym, że jeśli zostanie, jeśli przyjedzie, zostanie przez nas zatrzymany.
Pan Jakub, ojciec dzieci, mówił jednak, że policja dała mu tylko dwie godziny na przyjazd i zajęcie się dziećmi.
Według policji mógł jednak odebrać Lenę i Oskara kolejnego dnia, ale się nie zgłosił. Politycy Prawa i Sprawiedliwości o tragedię oskarżają rząd Donalda Tuska i podległe mu służby.
Wraca to, co było za pierwszego Tuska. Państwo zamiast spróbować pomóc ludziom, którzy zbłądzili, odbiera dzieci, upokarza i niszczy. Dziecko, które zostało odebrane matce za to, że nie płaciła mandatów, zginęło w niewyjaśnionych okolicznościach. Mama jest odprowadzana na pogrzeb w więziennym uniformie i kajdanach. Policja twierdzi, że wszystko było zgodnie z procedurą.
To nie była pomoc rodzinie, to była brutalna ingerencja bez refleksji, bez empatii, bez odpowiedzialności. Urzędnicy, którzy mieli wspierać, stali się trybikami w bezdusznej machinie. Silni wobec słabych, słabi wobec silnych. To esencja waszego rządzenia. Matkę w kajdankach łatwo zamknąć, prawdziwych mafiozów, oligarchów, swoich partyjnych kolegów już nie.
Najważniejsi politycy rządu Donalda Tuska milczą w sprawie warszawskiej tragedii.
Tym, którzy do niedawna na swoich sztandarach nosili hasło murem za mundurem i gębę mieli pełną frazesów o wspieraniu funkcjonariuszy w ich ciężkiej służbie, a dziś od rana wyją jadem na prawo i lewo, oczerniając policjantów, rekomenduje oświadczenie polskiej policji.
Politycy Prawa i Sprawiedliwości chcą, by sprawę wyjaśniła sejmowa komisja. Po ich interwencji politycy koalicji rządzącej zapowiedzieli, że Sejm zajmie się tragedią.
Tragiczne wydarzenia w Warszawie związane ze śmiercią czteromiesięcznego dziecka muszą zostać wyjaśnione. Po konsultacji z prezydium komisji zwołuję w przyszłym tygodniu posiedzenie Komisji do Spraw Dzieci i Młodzieży w tej sprawie.
Bo jest co wyjaśniać. Komendant stołeczny podjął decyzję o ustaleniu, jak przebiegała interwencja i jaki był udział policjantów.
Ja bym nie wskazywała od razu na jakiś błąd tutaj funkcjonariuszy policji na miejscu, bo być może oni to właściwie ocenili tam na miejscu. Natomiast pytanie jest zasadnicze, czy zawiadomili polic- sąd opiekuńczy, czy też nie.
Decyzja o umieszczeniu dzieci w rodzinie zastępczej w pierwszej kolejności powinna być poprzedzona wizytą kuratora.
Niepokojące jest to właśnie, że nie ma stanowiska sądu, bo w tej sytuacji rzecznik sądu no, powinien się wypowiedzieć, powinien powie- powie- podać, jakie czynności sąd opiekuńczy podjął.
Pamiętacie rechot polityków Platformy Obywatelskiej, kiedy w kajdankach dla bandytów wożono urzędniczkę z kancelarii premiera? Drwinom nie było końca. Wtedy ludzie komendanta Boronia dostali zielone światło na takie działanie i polityczny parasol. Dziś to samo spotyka panią, która w kajdankach przeżywa pogrzeb swojego dziecka.
W sprawie nic nie jest jasne i jednoznaczne. Życia czteromiesięcznego Oskara nikt i nic nie wróci. Dla rodziny chłopca najważniejsze jest teraz, aby odzyskać trzyletnią Lenę. Daniel Śmieciński, Republika.